Tak, jak będzie potem jeszcze pomalowane jeszcze raz,
To jesteśmy w bibliotece i pani pokazuje swoje prace, tak?
jak jeszcze raz. Tak, no tak.
Bardzo pięknie.
Jak będzie jeszcze raz pomalowane, a potem polakierowane, to rzeczywiście będzie taki efekt, jakby to było ze środka, tak.
Proszę Państwa, proszę mnie słuchać chwileczkę tylko. Wszystkie prezenty, które dostaliście, zostały zrobione tutaj przez dwie moje pracownice i resztę dziewczyny to są wolontariuszki, to jest osoba, która ma trójkę dzieci, przychodziła tutaj, żeby robić. Następne działania poszło. Także to wszystko bardzo dziękujemy. A to jest osoba, która zbywa wsparcie, łatwiej nie, wsparcie, jak one, może tej dla niepełnosprawnych.
Razem łatwiej.
Razem łatwiej. Razem łatwiej. No. To jest następna pani, która zrobiła wczoraj, ta pani, która tutaj siedzi. Proszę Państwa, proszę zobaczyć to. Ta pani, która tam siedzi, pani Ania, zrobiła to wczoraj. Przyniosła stoliczek, proszę bardzo.
Krzesełko. Ono jest takie małe, bo odchudzamy etaty. Już nie będą takie tłuściutkie etaty, jak były. No.
Wyjdź na środek autokaru, bo ty dobrze mówisz.
Dobrze, dobrze. Jest mikrofon, damy sobie radę. No, dobrze. No. No.
Co, wychodzimy?
Na papier.
Przychodzimy koło. Tak, dokładnie. Stojaka za parę złotych można.
Michała, który tam się tym działa mocno.
Taniej, każda ma. Ja zbieram wszystkie, bo to najczęściej pozostaje po jednej, po dwie i nie ma jak rozłożyć na stole, więc to się zbiera i
I co, podobają się takie prace?
Przepiękne, przepiękne po prostu.
No przede wszystkim widać od razu, że biblioteka jest taka kulturotwórcza.
Tak.
Że nie tylko czytamy książeczki, ale robimy.
No ale też włączają dzieciaki tak to zrobienie, to jest niesamowite.
No to jeszcze zajęcia z dziećmi się odbywają jeszcze, czy już się nie odbywają?
Że nie też, że pani biblioteka.
Odbywają się.
Teraz nie w piątki, tylko w czwartki.
I co takie dzieci robią na takich zajęciach tutaj? Wszystko robią właśnie takie różne prace też.
To co, zapraszamy do Ratowic.
Dziękujemy za gościnę w bibliotece. Czym tu się chwalimy, pani dyrektor?
To tu, jak był Darren Hoener, to tu są razem z przedstawicielami Programu Rozwoju Bibliotek z Fundacji z Friszty i Polsko-Amerykańskiej, to wpisali tutaj swoje uwagi na temat tej biblioteki. Jak obejrzeli prezentację, jak zobaczyli, to tutaj są ich uwagi.
Podobało im się?
Oczywiście piszę.
Załoga do wozu!
Tak.
To dziękujemy pani dyrektor i się odmeldowujemy. Przypomnijmy tylko, że dzisiaj jesteśmy tutaj w ramach wizyty studyjnej. I jest z nami Żmigród i Sobótka.